Ten rok, a więc rok 2025 jest w historii szkoły bardzo ważny. To jest rok, w którym obchodzimy 75-lecie. Nasza szkoła, jak pewno wiecie z historii czy ze spotkań z wychowawcą, swoje pierwsze miejsce, swoją pierwszą siedzibę miała na placu Majdanek. Tam powstało studium nauczycielskie, liceum pedagogiczne, później przyjęliśmy z Zespołu Szkół nr 1 w swoje szeregi klasy tak zwane mięsne, klasy dziewiarskie, aż w końcu nazwa Ekonomik wzięła się stąd, że rozpoczęliśmy nauczanie młodzieży i dorosłych, bo też mieliśmy wieczorówki, w przedmiotach ekonomicznych. Dzisiaj, jak pewno wszyscy wiecie, potocznie nazywamy się Ekonomikiem. Mamy rok 75-lecia. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Jesteśmy jednym z najlepszych techników w województwie zachodniopomorskim. Otrzymaliśmy srebrną tarczę. Jesteśmy bardzo dobrzy w sporcie. Jesteśmy bardzo dobrzy w olimpiadach przedmiotowych, gdzie 12 osób w tamtym roku osiągnęło w różnych olimpiadach przedmiotowych etap centralny. Z tego też powodu jestem bardzo dumny z Was, z Waszych osiągnięć i z osiągnięć całego 75-lecia naszej szkoły. Przypomnę, że tak jak pani profesor już mówiła, 10 października będę w krawacie, będziemy bardzo uroczyście gościć byłych absolwentów, wśród których, przypomnę, najstarszym, jednym z pierwszych absolwentów jest pan Adam Kisio, który w roku 50 chyba drugim zdawał u nas maturę. Mam nadzieję, że stan zdrowia pozwoli panu Adamowi w październiku być naszym gościem. Kochani, gratuluję bardzo serdecznie waszej przedsiębiorczości, waszym pomysłom, ponieważ no tutaj już nie ma tej gry, którą chciałem podkreślić, klasa pierwsza i no wspaniała inicjatywa, sami od początku do końca z naszą nauczycieli lekką pomocą opracowali grę, wyprodukowali. Koszt tej gry to około 50 zł, tak mniej więcej chyba wychodzi. Także jesteśmy z Was naprawdę bardzo dumni. Cieszymy się, że jesteście pełni inicjatyw, pełni pomysłów, bo tak jak powiedziałem, ja Scenariusza tego tygodnia święta naszej szkoły nie bardzo znałem, dopiero dzisiaj dowiedziałem się o tym. To świadczy o tym, że wy rządzicie tą szkołą, a nie dyrekcja. My mamy swoje obowiązki, a wy pięknie przejmujecie swoje. Za to wam bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję wam również 75-lecia naszej szkoły. Za chwilę torty, ale to tak jak powiedziałem, ja nie wiem, w jaki sposób, postaramy się to jakoś ogarnąć po młodzieżowemu. Wszystkiego dobrego.